A zatem oddajmy głos dzieciom. Dziecięcy chór Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia w Giżycku pod dyrekcją pani Anety Biłas, a chór zaśpiewa dla nas dwa utwory. Igła, skomponowany przez Grażynę Krzanowską, i utwór pod tytułem Gdyby tak wróżką być Tadeusza Szarwaryna. Przy fortepianie będzie akompaniował pan Łukasz Jóźwiak i miejmy nadzieję, że od tej sprawnej roli technicznego nie dostał jeszcze zakwasów. Dziękuję z całego serca za Państwa uśmiechy. Dziękuję za uwagę. Janusz Ciepliński.
Była igła owe igle, zachciało się robić figle. Na złość biednej cioci Fici, schowała się, schowała się, schowała się między nici. A gdy wujcio ją odnalazł, uciekła mu uciekła mu zaraz. Siadła sobie na podłodze, tuż, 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 tuż przy ciocinej nodze. Ciocia szuka, ciocia szuka, wujcio szuka, wujcio szuka, gdzież ta igła, gdzież ta igła, uka, duka, uka, igła nic cichutko siedzi, aż zlecieli się siedzi, aż zlecieli się sąsiedzi. Jak klęknęli na kolana, tak szukali przez pół rana. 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 Przeciskali się z mozołem, pod łóżkami i pod stołem. Igła widząc igła widząc dobrze, że jest, dobrze, że jest, dobrze, że jest taka mała. Jednak mi tu strasznie nudno, niech mnie wreszcie znajdą, trudno, Trudno. Trudno. Zabłyszczała nagle w słońcu, tak że ją znaleźli w końcu. Ustali, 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 to ją chwycili, oddali, oddali cioci Fici. Cóż to rzekła ciocia Ficia, wymigujesz się od szycia, wymigujesz się od szycia, rzekła ciocia Ficia. Guzik na przyszycie czeka, a panienka w świat ucieka. Jak będziemy tylko obie, to porozmawiamy sobie, Sobie. Obie. I nie uszło, I nie uszło jej na sucho i dostała i dostała w ucho.
Gdyby tak wróżką być, gdyby czary wszystkie znać, można wtedy byłoby ludziom dać to, czego im brak. Ciągle nam czegoś brak i nie pytaj, czemu tak. Możesz przecież nawet ty wciąż na lepsze zmieniać świat. Sam potrafisz przecież zmieniać świat. Śpiewaj z nami wciąż radośnie tak. Więcej słońca, więcej barw, więcej kwiatów, więcej radości w nas. Więcej słońca, więcej barw, więcej kwiatów, więcej radości w nas. Tylko ty siłę masz, w twoich dłoniach cały świat. Jeśli chcesz radośnie żyć, mocą swoją zmieniaj świat. Uśmiech twój, dobry gest może spełnić piękne sny. I po chwili cały świat będzie śpiewał tak jak ty. Sam potrafisz przecież zmieniać świat. Śpiewaj z nami wciąż radośnie tak. Więcej słońca, więcej barw, więcej kwiatów, więcej radości w nas. Więcej słońca, więcej barw, więcej kwiatów, więcej radości w nas.